Cześć kochani, myślę, że się teraz nagrywa. No, ja chciałem teraz zrobić takie jakby zakończenie sezonu dla mnie, jeżeli o mnie chodzi, bo ponoć tutaj morsi aktywni z Opola już zakończyli w zeszłym tygodniu <clears throat> sezon. Ja się chciałem tylko na chwileczkę rozgrzać i zaraz będę wchodził do wody. No, teraz się zaczyna po prostu sezon już pływania i kąpieliska, tak? Także no, morsy będą tutaj chyba dalej widocznie. Ja wszystkich zapraszam do takiej akcji jak morsowanie. Chciałem jeszcze tylko wspomnieć o tym, że oprócz morsowania jest bardzo istotne też uziemienie się. Uziemienie możemy robić tak jak ja teraz, chodząc na boso po plaży, a idealne uziemienie mamy właśnie w momencie, kiedy chodzimy po mokrej plaży, czyli takie dreptanie w wodzie, tak? To jest idealne uziemienie. Oczywiście chodzenie po trawie. Jak jest lato, to optymalnym uziemieniem jest jakaś godzina chodzenia po trawie albo leżenie na trawie, żeby jakaś część ciała miała kontakt zawsze z ziemią i w ten sposób no, wzmacniamy też system immunologiczny i to bardzo, bardzo, bardzo mocno. Nie będę teraz spekulował, ile tutaj jest tego zdrowotnego efektu, czy to jest dziesięć razy, czy tysiąc razy. Jednak efekty są miarodajne i były też sprawdzane przez już ostatnio omawianego pana Kneippa, który otworzył i pod jego w sumie nazwiskiem jest bardzo dużo um, um, ośrodków spa w Austrii, w Szwajcarii, więc polecam to tutaj. Bolko jest bardzo fajne, jest czysta woda. No, ogólnie rzecz biorąc, nie można tutaj nic zrobić źle, bo są zawsze ludzie i co jest bardzo pozytywne, jakaś asekuracja tutaj i pomoc. Ja z mojej strony jeszcze przebiegnę kawałek i zaraz wchodzę do wody. No i tyle. Widzę, że tutaj jeszcze jakby jedno zakończenie sezonu albo jakaś impreza się szykuje. No ja mam jeszcze inne plany. Tam będą prawdopodobnie się bawić dzisiaj jeszcze morsy aktywni. No i tyle. Ja z mojej strony um, może tutaj jakąś minutkę zabawię się, zapytam, pogadam, bo na otwarcie sezonu tutaj byłem. No, także um, zapraszam do morsowania. Dzisiaj razem z rozgrzewką, czyli kawałek ze mną pobiegniecie. No i tyle. No na razie, hej.
Tak więc dzisiaj wygląda na to, że będę sam przy morsowaniu, nie ma chętnych więcej. Zapraszam do oglądania i do następnego, hej.
Nie, nie mamy zupełnie
Ja wiem, no, mamy gości w państwie polskim.
Cześć! Co mam dla ciebie? O! Chodź, co do ciebie wybuduję. Proszę. A tu jeszcze jest trap i grab. Chodź za drabiną. Co? Proszę. Zobacz, jakiś liść. O, a wiesz, jak się robi? Zobacz, tak o.
No tak już przestań.
O.
Oni też żalują.
Widzisz?
Ale nie, nie lubię takiego chamstwa, w sensie jeszcze wiesz, jeszcze z ryjem do ciebie, tak po chamsku.
Ale bo ta kobieta, ona myślała, że ona rozumy pozjadała, bo ona przyjechała morsować i niewielka pani.
Wiesz, tak.
Tak, synek?
I musimy w krzakach siedzieć, bo muchy przychodzą, wiesz?
Dobra, nie, nic nie jest.
A Szymon? Nie chcesz się bawić w piasku?
Pasuje ta bluza, nie?
Tak, no. Fajne jest w ogóle.
Co? O.
Może te płytki sobie
No, jak ciężko, syn.
To na wózek gdzieś
Ej, powiedz. Powiedz, ej! Jaki to jest fajny piasek. Tak? <laughs> Chcesz tam iść do taty?
Prawda.
Nie chcesz tu się bawić piaskiem?
No ładne miejsce. Takie.
Ekstra, ale ja pierwszy raz się spotykam, żeby ktoś tutaj, wiecie, wywalił głośnik i robił taki cyrk. Wiesz, zawsze dużo ludzi, którzy tu przychodzą, piknikują, grille składają wszystko, nie, że czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. No ale miejscówka do kąpania dobra, nie?
No i daj się. Tak, ciocia i wujek.
czterdzieści minut, Kasia. No to jest druga dziesięć po.
Trzecia Trzeba trzynasta pięćdziesiąt dwa.
No to na bezpiecznie najwyżej było.
Dawaj, dawaj!
Chodź,
O, dzisiaj tak długo nie posiedzę.
Co?
<laughs> Dzisiaj tak długo nie posiedzę, bo już rundkę przekręciłem, nie?
To się nie widziałem, nie siły.
Wiesz co, no...
Ale fajnie kuje, kurde, daje, nie?
Znaczy wchodziłem w październiku, to byłem tylko po pijaku, nie wiem, czy to się liczy, że morsowałem.
Tam byłem trochę dalej, popłynąłem.
Wtedy to jeszcze,
No tak.
Spoko, idziemy głębiej.
<laughs>
wtedy to się jeszcze chyba tak nie nazywało.
Mam nadzieję, że dzisiaj kamerka odpaliła dobrze.
Ale że no, ale nie, mnie, mnie też to jakoś super nie jara.
No oby.
O kurde.
No jak masz jakieś jakąś datę zaplanowaną? W sensie na kolejkę?
Zaplanowanych nie, nie mam chwili takich żadnego konkretnego wyjazdu.
Sera na łeb skoczyłem.
No czekam na takie otwarcie, aż się zrobi ciepło. Najpierw na jakiegoś wake'a gdzieś tam na jakimś jeziorku podwarszawskim.
Ale dwie paluszki zamarzną już.
No i jak zacznie wiać, to, to na Hel, ale to tak w zasadzie się otwiera mniej więcej
Tego, już nie widziałem telewizji,
No, to na
maj, czerwiec,
nie?
pewno.
Bo ja już nie oglądam nawet Facebooka teraz, bo
bo wcześniej to jest i tak zimno.
Mm.
I jak wieje i jak masz mokrą głowę, to tam się tylko przywiewa, więc to musi być, musi być już tak ciepło wystarczająco.
No, ja też już mam, też już dość tego wszystkiego, to nic nie oglądam, jak no mniej, żeby
Teraz jest
Mm.
mieć spokój.
No.
To, to, to tu uchodźcy u
No, no majówkę to
Daleko macie do tego do Zakrzewa?
nas, to tam wojna i to wszystko.
A chłopie, już teraz Białoruś atakuje, a my zapłacimy osiem złotych za No.
No, tak się jedzie z pół godziny.
No, to nie tak
To jest, to jest w Konstancinie, to jest
Chcesz kosę?
No.
taka taka mieścina podwarszawska.
Polska kurde, zapłaci, wiesz, to nie nocą kupują, oni noc, kurwa, ciągną kasę.
No, a tutaj, a tu wszystko te, te dostawy przejeżdżają z Rosji, a to wszystko przepuszczają, i, a my płacimy za to.
Ej, a wy może zapytajcie o ogień.
No ja podziękuję.
No. Ja nie embargo, jak tam kurde idą nie wiadomo ilość kurde żarcia i wszystkiego.
No, no właśnie.
Paweł, już mam ten?
Jak zawibruje.
Ty, przyzwyczaiłem się.
Nie, ale Niemcy mają podpisaną.
No ale
No, no właśnie.
Polska nie.
ten, no ale jak chce to, to nie, nie,
To by wybrali lepszy środek, U S A. A drogi.
Lepszy gazu tego.
to dziecko to co?
No. A my braci, no to
Ja, ja, no to przywiezienie tego gazu to.
Podają.
tak samo tu wygląda.
No.
Znaczy się się tak bawi.
No.
Nie ma zegarka, nie?
Nie, nie.
Dzięki. Maluś.
Dobrze, że to słońce jest.
O Jezu, patrz, jakie fajne.
No, to na śpad, kurde, a to na niebie, nie?
No, ale on naprawdę chyba mnie lubi. On tak się uśmiecha zawsze do mnie.
Nie, tylko
Tak,
Nie?
tylko tam jeden, tam drugi.
nie, lubię, bo widać po nim, wiesz, że od razu jest taki radosny.
No, no.
Ale ja ci powiem, że on ogólnie lubi ludzi.
Ale teraz te inne gówno strzelają, bo to
No ale nie umniejszaj mi.
Tak nawet,
jest
<laughs>
nie, nie umniejszam, ale nawet właśnie jak przychodzi Krzysiek Starą i mimo, że właśnie Stara nie chce z nim nic, nic wspólnego, to on tak się do nich
A ta góra to jest właśnie tam A miały
No to jest wszystko, no ale na
uśmiecha. Wiesz, tam
O Jezu, patrz, jaki ładny.
szczęście jest pogoda.
wtedy
No już myślą, ale to oni ten.
no.
Wczoraj rozstrzelali.
A tam gdzie właśnie wczoraj byliśmy nad tym jeziorkiem, to obok jest takie spore jezioro i dużo ludzi na kajkach właśnie śmiga.
Mhm.
Nawet mam kolegę jednego właśnie, który tam
Widziałem. Tak?
To dzisiaj ogólnie
No, ale dzisiaj ten
tak, wczoraj tam się ale na chodzenie.
wiosną nawet no.
Co tam co
No.
on się nauczył.
wam?
Nawet ją prawie
Yy, to on jest jakiś tu, tura, tura,
Wlątał
telefonował z tobą.
Turawa.
Turawa, tak, tak.
Turawa długo i Turawa małe tam są.
Mm.
Widziałem na Google Mapsie, że on jest strasznie ogromny w porównaniu z tym na przykład Srebrnic, nie? Bo to one są obok siebie i tam na
Nie, no to pewno jest dopiero poza w porównaniu do tych takich.
Mhm.
Tylko że z kolei tam już jest dużo gorsza woda, nie jest taka już, nie, nie taka fajna,
O, mam ją.
To...
taka taka.
W tym tu
Kulaski, nie tu, albo rybek na piłkę, to jest małe, albo tego wina, czy czegoś innego.
Właśnie ja wczoraj też wypytałam.
Zobacz, jakie
Ale woda jest już dużo gorsza.
Brzydko.
Ja wczoraj w krótkim rękawie robiłam i w spodenkach.
No tak, tak, ale tak, jak jest większe jezioro, no bo jak jest małe, to, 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 to wiatr kręci i nie, nie da rady takich małych
Cała jestem pokropana. A wiesz, jak wyszłam do wanny, jak to bolało? No wierzę.
Tak, tak, tak.
kajt jest bardzo podatny na jakieś tam zawirowania i musi być taki dość stabilny, stabilny wiatr.
Myślę, że to dobry pomysł.
Tam dopiero się ten wiatr się dopiero kręci, tak
Ale ty się urządziłaś, że się nie dałaś.
bo No i właśnie tam do robiłem.
Te jajca zaczynają puste i to wtedy dopiero przyjadzie, bo tak to w sumie jakoś nie no.
Się po prostu dzisiaj nie chciało.
Nie?
Łazi do
Ja
Za chwilę będzie
wody.
tam koncert przypłynę
lato, to ci się będzie
Jak się
gdzieś.
chciało.
skończyłeś,
Jeszcze
Wiesz co, gdyby była deska w domu, to obstawiam, żebym wzięła
Kilka miał rację?
Yy,
strój i deskę.
Jakby co było?
Wcześniej był, bo mój tata w młodości pływał, więc on
Deska w domu.
U nas.
Tak, to żaglem.
Tak, tak. Z żaglem,
Dobry.
Dzień dobry, o widzę, pani ma zegarek.
no.
Tak, tylko to tak jak słońce nic nie widać.
Aha.
Także też się cieszę, że go mam.
No, mój tata też po Zegrzu, Mazurach pływał, to się
Karola, a która jest?
dwunasta trzydzieści jeden.
nauczyłem na Półwyspie w młodości swojej, no i nie w
No.
Nie, myślałam,
Stargard miałem
Okulary już tak brat.
Ja już dwadzieścia.
siedem lat. Pływałem na windsurfingu, tak pływałem na windsurfingu, no to widziałem też
Postanawiam, że dzisiaj spłynęli, tak to morsowanie nie bardzo.
Zobacz, Olusiu.
kitesurf się zaczęły pojawiać, no i mnie tak to
Nie, jak ci tam dalej
Mama zrobi.
zainteresowało.
wypłynie, to woda ma dalej
Nie.
No też rodzicami
cztery stopnie.
W sensie nie mam czasu.
tam się byliśmy na wakacjach,
No tu jest trochę cieplej.
tak,
Może dwa stopnie więcej.
Ale powiem, ale powiem ci, że ja że nie będę dzisiaj pływać, bo
No ja już jestem. Ja tam wypłynąłem dalej, nic się
tak, tak.
yy,
nie chodziłem, a tu już widzę, mi gardło zapiera.
Tak, no jakby od czterdziestu zacząłem się pływałem na windsurfingu, to też
że ja dzisiaj
Nie, takie jak
dziesięć lat pływałem,
Ale wiesz co, ja właśnie
człowiek stoi.
później jak tam miałem jakieś
to
się nauczyłem pływać na kajcie.
Kolega też stoi.
i po prostu
No i
Jest dobrze,
mi
na początku to było tak, że na jednym i na drugim pływałem, no bo
jesteś.
no jak
jeszcze nie byłem tak dobry na kajcie, a na windzie się fajnie pływało. No a później w miarę jak tam to tak
Nieraz przyszło
Ha, udało się.
pływałem, to się przerzucałem i przeszedłem tam
dwanaście minut, jak była ta płyta lodu trochę.
No to by się już też zęby.
No właśnie mi się wydaje,
No, to
Za dwanaście minut?
No i też tak było, że jak nie miałem
Nie, ja maksymalnie byłam
no bo właśnie to jest
nie pływałem, no to jednak tam niestety
osiemnaście, ale dlatego, że się po prostu zagadali, ale było spoko.
ale to, to było
Mm.
powiem ci, że właśnie
cieplej.
Nie, ale zawsze
to taka depresja
Nie, nie, też był mróz, tylko to
profesjonalnie
No,
indywidualnie zależy.
to
No.
no drogi
Czasami po sześciu już jest niefajnie, a
Nie,
raczej tak.
czasami po, po dwunastu jest niefajnie.
nie, ja jakby nie miałam problemu, ja,
No,
No jak
ja widziałam,
nowy taki kite no to sześć koła kosztuje.
tu miałem czterdzieści, nie?
A nie, no jak pan już jest długo, to tak, bo ja to tak w sumie
Ale zostaw, tak?
Nie, sam, sam latawiec.
dziesięć minut za każdym razem.
No, deska to
No ja już teraz
No jak się potem jeszcze stoi i gada, to ten
też
Ale
czas przeleci i to...
tak.
minęło dziesięć minut, ktoś wszedł do wody, tak gdzieś niedawno, no i się
No tak, tak, tak żeby wejść, to trzeba, bo no mniej więcej
Mm.
zagadała.
No i mały.
tak wszystko za połowę ceny kupiłem mniej więcej.
Córka wylatuje, mówi, coś ty oszalała, ile ty już jesteś? No i patrzę, wyszłam, to już było siedemnaście.
No ale tak zdychę, żeby wejść, to trzeba włożyć, żeby mieć dwa latawce na różny
No to zakładam, że osiemnaście minut byłam w wodzie.
No to jakby
wiatr,
Bo cały dziesięć minut byłam w
właśnie
żeby mieć właśnie
wodzie.
ja płynuję, to ja wtedy wiem, ile
piankę, jakieś kielinki, trapezy, udary.
że normalnie nie chciałabym.
byłem w wodzie. A bo zegarki zrobić.
A jak się nie ma tam wszystko w sportu.
No w środku, to jest
Nie, ja właśnie po to, żeby do wody z nim wchodzić, tylko
Żeby
dopasowanie, tak.
słońce.
Ta deska to jest, no wiesz, tam metr czterdzieści,
No na
Ha.
trzeba mieć snowboardowa.
Cztery.
No jeszcze chwila
Ale spoko, no muszę położyć.
Tak, muszę powiedzieć, no,
posiedzę i na miejsca
Olek,
no, no,
Olek, zobacz.
no,
Tylko w ludzi nie rzucaj.
Aczkolwiek teraz też wchodzą i są już coraz popularniejsze takie split deski, że się w środku daje taką.
Oj, to zanurzanie głowy to mnie fascynuje.
Tak.
Nie odważyłam się.
On, on, on tak, on tak wchodzi.
I te deski split to też jak się mocno, jak się ma większą taką walizę,
Może dlatego, że jak było to złapać.
no nie wiem, no to takie mocniejsze niż
No może, potem mu tak nie, nie, potem wody wypił ten.
A jeszcze woda jest fajna, jeszcze można morsować. Od przyszłego tygodnia mają być znowu mrozy, także niby koniec sezonu, ale może się dopiero zacząć.
Ja tak za sześć lat nie
Mm.
Ja się już nie odważyłam.
A ja nawet
Robimy jeszcze
Hej kochani, nie wiem, co się tutaj nagrało, mam nadzieję, że coś się nagrało. Więc na chwilę obecną, no, dla mnie to jest zakończenie sezonu, ale mimo wszystko zapraszam na Bolko, bo się otwiera sezon kąpielowy, więc tyle.